Cześć, witam Was serdecznie. Słuchajcie, czasami każdemu z nas w życiu jest smutno. Smutno z różnych powodów. Smutno, bo nie wyszło nam to, co żeśmy sobie zaplanowali. Smutno, bo wyjechał ktoś, kto jest dla nas bardzo ważny. Smutno, bo nie jesteśmy może w tym miejscu, w którym chcielibyśmy być. I co wtedy zrobić ze sobą, kiedy jest ci smutno? Właśnie dzisiaj jest mi smutno. Ale to nie oznacza, że będzie ciągle mi smutno. Właśnie zaparzyłam sobie filiżankę kawy. Właśnie już zasiądę, żeby coś napisać w moim pamiętniku. I nie będę się obżerać żadnymi słodyczami. Nie będę jadła rzeczy, które są niezdrowe. Tylko po prostu sobie ze sobą posiedzę. Mam do czytania fajną książkę i chyba jej poświęcę trochę czasu. Chociaż jest mi smutno, to nie zamknę się w sobie i nie będę płakać. Nie dlatego, że jestem już dużą dziewczynką, ale dlatego, że chcę się z tym uczuciem spotkać. Chcę się z nim zmierzyć i chcę sprawdzić, jak sobie z nim poradzę. Nie jest to coś nowego, bo być smutnym zdarza mi się czasami często. Ale chcę znowu stanąć z boku własnej siebie. Chcę zobaczyć, jak tym razem zareaguję i co zrobię. Może napiszę nową bajkę dla dzieci. Jeszcze nie wiem. Ale na pewno przeczytam książkę. Tą, którą właśnie teraz czytam. Chciałabym ją wam pokazać. Bardzo mi się podoba. A to jest jej tytuł. Rzeczy, których nie dokończyliśmy. Bardzo dobra pozycja. Zaczęłam ją czytać wczoraj. Tyle przeczytałam. Będę ją dzisiaj jeszcze czytać. A może wieczorem coś namaluję. Bardzo lubię malować farbami akrylowymi. Albo może napiszę, tak jak już powiedziałam, jakąś bajkę dla dzieci. Nie można poddawać się smutkowi. A może można? Zastanowię się i zobaczę, co z tego wyjdzie.